Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z trójeczki z pamiętników. Jesteśmy w kasie, kochani, ponieważ tak jak mówiłam, przebrałam naszego e, Miętusa. Słuchajcie, ja, ja nie mam zielonego <laughs> pojęcia, jak on ma na imię i raczej tego, słuchajcie, nie, nie zapamiętam, więc on już będzie naszym e, Miętusem i przebrałam go troszkę. Także pokażę Wam. W ogóle y, zmieniłam mu fryzurę, także prezentuje się on tak. Tutaj ma wygolone, ma takie fajną, tak, tak, takiego kucyka zrobionego. Nie wiem, jakoś mi, słuchajcie, to, y, to do niego pasuje. E, no i oczywiście kolor miętowy na włoskach został. Ma jakiś tam zwykły t-shirt, spodnie. Ja wam tutaj będę przeklikiwać, ma zrobione trzy stroje. E, ten drugi strój <laughs> jest śmieszny, zobaczcie, ale słuchajcie, lecimy dzisiaj na Isla Paradiso. Pierwszy raz, pierwszy raz będę tam grać, kochani. Także to będą takie nasze, znaczy ich, ich wakacje. Taki krótki urlopik. No i trzeci strój prezentuje się dokładnie tak, jak tutaj zaraz się pokażę. W ogóle, jakie on ma świetne uszy, to jest po prostu hit. Mam dla Was jeszcze jedną fajną wiadomość, ale to zaraz, zaraz, jak wyjdziemy z kasa. Golf, no sztos, nie? Sztos, w ogóle te trampki, no mega. Nie wiem, słuchajcie, czy, czy pokazywać Wam wszystkie stroje, ale może jak poszłoby to szybko, to myślę, że, że czemu nie. Także no dzisiaj mój pierwszy raz z Isla Paradiso będzie. O, taką ma piżamkę do spania, zobaczcie, jak fajnie wygląda. No i zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, co mnie tam czeka, co nas czeka tutaj naszych simów i mnie. Na Isla Paradiso sportowy strój, teraz będziemy mieć kąpielowy. Zobaczcie, jakie ma gadki w arbuzy. Do, do pracy mu nie zmieniałam. Będzie miał taki śmieszny dres, poczekajcie, zaraz, zaraz zobaczycie, ale nie, nie zmieniałam mu. Pokażę się czy nie? No, <laughs> zobaczcie. Dobra, niech ma. Jak chciał, to niech ma. Chociaż jeden mu zostawię, taki jaki miał. No i strój na zimną, na dwór, tu jest, tak to się nazywa? Ubranie na dwór, tak. No i dobra, słuchajcie, przechodzimy sobie już do giereczki. Jest bodajże niedziela rano, zaraz, słuchajcie, sobie zobaczymy. No i będziemy się powoli właśnie wybierać na wakaje. I tak, jak już widzicie, kochani, e, nasz Boże, ty masz na imię Bradan, jest u nas w rodzinie, tak, postanowili, bo chciałam, żeby on się wprowadził do nas po tych wakacjach, ale kochani, postanowiłam, że, e, że chciałabym mieć nad nim również kontrolę, więc żeby oni po, byli już razem, ogólnie jechali. Ej, to jest twój ten? To jest twój samochód? W ogóle ja, ja tutaj sobie na niego, słuchajcie, kliknęłam i dla mnie to są Cuda na kiju, po prostu umiem latać, aura, aura ukojenia, no nigdy, nigdy się tym nie bawiłam. Chciałabym, wow, wow, jak on lata, super. E, dobra, zróbmy sobie pauzę, bo ja bym chciała troszkę się tutaj dowiedzieć o nim. Ej, on tu ma ten... <gasps> On miał z jakąś dziewoją jeszcze Romana. <gasps> No nie, tak słuchajcie, nie będzie. A jakieś, słuchajcie, drzewo genealogiczne? Aha, czyli on ma tylko, że dziewczyna, że Kari, nie ma nikogo więcej. Jaki jest nie znosi sztuki, gorąca głowa, unika zobowiązań, eee, arogant i sprawny fizycznie. Dobra, no to czyli słuchajcie, on ma tutaj, widzę, że ma jakiegoś, ma jakiś kumpli, dwóch takich, nawet trzech, czterech. Ehm, dawny wróg, ale dobre ma relacje. No dobra, dobra, okej. Okay. Praca, filar ligi, nie widzę. A, ósmy, ósmy poziom, wow, koledzy, ale super. Super, umiejętności, aha, ma tylko tutaj piłkę, wyposa-, o, auto ma, ja, ale czad, słuchajcie, będziemy bogaci. Dawaj to auto, nie mogę tu nigdzie postawić, za trzydzieści sześć koła, no dobra. To sobie to po, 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 pogarniamy, jak już wrócimy z wakacji. No i dobra, tak to tutaj wygląda. Wybrać karierę. Nie, ty zostaniesz w tej karierze, co jesteś. Trenować kogoś. Nie, nie, nie. O, w sumie mogłam mu tu zaznaczyć, żeby sobie ćwiczył. Dobra, kochani, także myślę, że tutaj naszą Kari sobie y, przez komputer chyba, bo to, albo zobaczymy może przy, czy przez telefon y, się da wyjechać na, na wakaje. Ja jestem, słuchajcie, y, podekscytowana bardzo, bardzo, bardzo. Biuro nieruchomości i podróży, podróży, ży, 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 podróżuj, o. E, tym bardziej, że on jest, słuchajcie, wróżkiem. E, ale my wszyscy pojedziemy? Halo? O co teraz? Co, co, co ja mam zrobić teraz, co? Czemu tu mi się takie osoby pokazały? A, dobra, y, tu się coś takiego pokazało. Dobra, ja jeszcze potem bradanem kliknęłam, żeby, e, żeby, żeby, a tylko na trzy dni możemy, no dobra. Jechać i ja bym chciała e, islaparadiso, ale czy to jest? Nie, Grand Greymont Bay. E, tu mamy, kurczę, a gdzie jest Isla? Dobra, islaparadiso. Całkowity koszt dwa tysiące sześćset, ale długo. No ale lecimy, słuchajcie, lecimy na samolot. Ty już nie, nie podróżuj, nie, już tutaj Kari jednak wszystko ogarnęła. Słuchajcie, tylko ja jemu dałam właśnie ten strój z tymi krótkimi spodenkami, a nie dałam naszej Kari e, nic takiego letniego. No ale dobra, słuchajcie, e, czy to jest ten jego samochód? W ogóle właśnie, kochani, jeżeli chodzi o to zacinanie się Simsów, co ja mówiłam, to one nadal się, słuchajcie, zacinają. Ale chyba nie aż tak często, jak się zacinały. Robiłam tego tym Safe Cleanerem, ale Szczerze mówiąc, może ciut, ciut, ciut coś to dało, ale no nie tak, jakbym chciała. Mam nadzieję, że w ogóle nasza Stella, ona może zostać sama w domu? Okej, kochani, dolecieliśmy i mamy tutaj dość sporo domków do wyboru. Ja bym chciała, żeby oni, słuchajcie, gdzieś może tutaj właśnie nad wodą jakiś domeczek sobie ogarnęli, jakiś malutki, o, jedna sypialnia i jedna łazienka. To są z tego, co właśnie, tak, pływający dom, będzie szczęśliwie mając cię na pokładzie, o. To tutaj mamy ten pływający dom, tutaj też mamy jakiś e, skromny dom z widokiem na ocean. O, a może weźmiemy sobie to? Weźmy sobie. No i dobra, słuchajcie, zobaczymy, zobaczymy, co tutaj będziemy mieć. O, czekajcie, dostępne nowe fantastyczne e, parcele. Dobra, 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 ale myślę, że my tutaj chyba, hmm, chyba, że ja sobie ten teren festiwalu bym mogła e, umieścić. E, dobra, kochani, na razie, słuchajcie, nie stawiałam tutaj tego e, fes- <clears throat> festiwalu. Mm, tutaj, jak pamiętacie, Kari miała e, strój tutaj, taką spódni-, o Jezus, spódniczkę i, e, i taką bluzkę w groszki. I ja, ja jej, słuchajcie, tylko zdjęłam rajstopki. E, I teraz tak, kochani, obejrzymy sobie tutaj domeczek, jak on wygląda. No, chyba wszystko to, co najpotrzebniejsze, to tutaj jest. Słuchajcie, ja myślę, że, e, że mogliby oni się tutaj jakoś, wiecie, mm, są sami <laughs> na wakacjach, na których jest, słuchajcie, dwadzieścia dziewięć stopni. Także no, myślę, że mogliby sobie tutaj troszkę poszaleć. Jakieś, wiecie, e, bara bara. No i prezenty sobie przyjmiemy też tutaj na wakacjach. E, przyznaj się do przyglądania. O, trzymaj e, za ręce. O, całuski, całuski. E, no i kochani, myślę, że jakieś bara bara czy coś. Możesz jej dać kwiaty, tak! Romantyczna czerwień. Pój-, pójdziemy się tutaj, zbliżymy do nich, tylko że ona stoi w wodzie i chyba tak się, kurczę, e, będzie, rozmazuje trochę, ale okej.
Star two. Shawasa Florba.
Kwiatuszki, kwiatuszki.
Defuni?
E, I czy ty, o Jezus, możesz zrobić, e, bara, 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 bara. Nie?
Mm.
Why? Dlaczego?
Oh,
Pogłaszcz po policzku. Dlaczego nie możemy bara, bara zrobić?
Jazzy.
Hmm. A ty? <laughs> A ty możesz? Ty masz taką opcję? Nie. Obściskuj się. Dajcie znać w ogóle, jak wam się podoba nasz miętusek w nowej odsłonie. Dobra, słuchajcie, nie mogą. A ja jestem, słuchajcie, ciekawa, co tutaj można, a czego nie można. Może pójdziemy sobie... Um, płyń łódką z... Pokaż. A my mamy łódkę, czy skąd weźmiesz tą łódkę?
Pokażcie mi to. O, a taką łódkę, o Jezu, ja myślałam, że jakąś ładną łódeczkę będziemy mieć, a to, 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 to motorówka chyba taka, nie? Chyba że oni gdzieś dopłyną i potem wezmą łódkę? Na czym to polega? Pokażcie no mi. Halo? O co chodzi? E, czy to jest to pływanie łódką? Chyba żart. Siedzi w łodzi, aha. <laughs> No nie, no dobra. Bez jajców. E, ale, a czy możecie się na przykład... E, ochlapać go możesz? No dobra, ochlap go. Co my tutaj, słuchajcie, jeszcze będziemy mogli robić? Czy coś fajne? O, tam jaka fajna moto... O, tu mają taki skuter wodny nawet. No, a, będziecie się chlapać. Okej, zrobię wam jakąś może... Wchlapiesz go jeszcze? Nie. Mm, czyli nic więcej nie możemy, tak? W tej wodzie? No to lipa trochę, lipa wam powiem. No ale dobra, dobra, chodźcie, zobaczymy sobie na emeczkę, gdzie my możemy, słuchajcie, iść. Tutaj jest mm, jakaś plaża, widzę. Tutaj mamy jakiś port. Zróbmy może pauzę, będzie lepiej. Lepiej, lepiej. Chodźcie tutaj na tą plażę. Ciekawe, czy tutaj będziemy mieli w ogóle co robić. A tutaj się można zameldować. Zamelduj się z... O, może tak pójdziemy. Mm. A weźmy na przykład apartament luksusowy na jedną noc na razie z Kari. Chodźcie, zobaczymy. Ja nie wiedziałam, że tak można. Włączymy sobie tutaj giereczkę. A tutaj co jest? Też chyba można, tak? Tak, można. A, no to ja im zrobiłam to jako ten domek, a tam można się normalnie zameldować. A tutaj? Nie, tutaj ktoś po prostu mieszka. Odwiedź parcelę publiczną z, z sympatią, super. Dobra, on sobie w ogóle przyleciał na swoich skrzydłach. E, Kari, słuchajcie, zanim biegnie. O, znowu mi się coś zwiesiło. A co tu jest? Możesz to zebrać? Nie. Oglądaj. I co? Jaki pokój? Który pokój będzie nasz? Halu, halu. Czy już wiadomo, o co chodzi? To jakaś w ogóle simeczka ładna jest, ale ona rozmawia przez telefon i ma nas w tyłku. A co ty robisz? Co ty chcesz? Baw się w oceanie. No to baw się. A co my tutaj jeszcze możemy robić? Mm. Wędkuj. Dobra, ona coś tam widzę, chce iść się bawić w tym oceanie, ale coś jej ewidentnie nie wychodzi.
Meska. Mejalu.
Posuń się tutaj, chodź podejdź tutaj.
Makana.
Aj, Simsy, Simsy, możemy grzebać, <laughs> możemy. Ale dobra, dajmy sobie spokój. No, czy już możemy y, ten pokój sobie ogarnąć?
Kirishidi.
Dobra, kochani, ponieważ nie udało się ogarnąć tamtego, czekaliśmy i czekaliśmy, przyjechaliśmy sobie tutaj na plażę. Zobaczcie naszego Miętusa w ogóle się ma, a jaki zes, jaki zes, a jaki on ma mięśnie ciała, no dobra, ale on sobie, słuchajcie, idzie pływać, a ja bym chciała, żeby nasza Kari na przykład się e, odprężyła. Czy możesz się tutaj odprężyć? Byłoby mi, a ty z tym smokiem, weź go schowaj do wyposażenia. Mm, możecie mi, słuchajcie, napisać w komentarzach, co tutaj jeszcze w tym Isla Paradiso e, możemy robić, czym byśmy mogli zająć się w przyszłym odcinku. No, pokaż, pokaż, jak będziesz sobie leżeć na ręczniczku, w stroju kąpielowym. Super, ile jest stopni? dwadzieścia dziewięć nadal. E, włącz sobie music. Zmień głośność na, na nisko, żebyś tylko ty w sumie słuchała. Przełącz na, e, może być pop, a nasz miętusek, nasz miętusek sobie, słuchajcie, możesz sobie ponurkować. O, weź sobie nurkuj z łódką, proszę cię bardzo. Z łódką, z rurką, <laughs> a nie z łódką. Muszę sobie zobaczyć w ogóle, kochani, tutaj te widoki. Wow, ale kurczę, co ten tab? Te widoki sobie muszę zobaczyć tutaj. Chciałabym, o, może jakieś foteczki? Może jakąś foteczkę zrobimy? Aha, bo on musi gdzieś pojechać, tak, żeby sobie zanurkować. No dobra, no to przejdźmy do naszej Kari. Czy ona się nadal opala? Tak, opala się. No super. Powiem Wam, że, że spoko, tylko no właśnie powiem Wam szczerze też, że, że nie do końca wiem, co tutaj jeszcze moglibyśmy robić. Moglibyśmy się gdzieś wybrać wieczorkiem na jakąś dyskotekę czy coś takiego. Zobaczcie, Kari już wychowała, odchowała córkę, może już jeździć na wakacje ze swoim chłopakiem. No i, i co? I tak można żyć, nie? Aha, bo tutaj jest ta nasza chałupa, więc w sumie, wiesz co, mógłbyś ym, wrócić do domu. A czemu ty wróciłeś? No to Kari, ty też wróć do domu. E, możemy, wiecie co zrobić? Możemy wysłać prezenty. Przyjmijmy prezenty od przyjaciela. Aha, bo to chyba oni się muszą odprężyć, żeby zrobić barabara. Wykonywać ćwiczenia siłowe, okej. Spłatać sobie figla, nie. Psikusa, nauczyć się umiejętności nurkowania, okej. Okej, okej. No i mamy, słuchajcie, prezenciki od Was. Jeszcze sobie zobaczę, czy ktoś mnie tutaj może yy, oczekuje. Nie, nikogo nie ma, także dobra. E, miłego grania w The Sims trzy. Dobrze. Uuu, misiu, słuchajcie, jak wiecie, chcę, żeby tutaj jeszcze Bobas pojawił się w tej rozgrywce z panem Miętowym, także jak najbardziej, jak najbardziej się przyda. Prezent niespodzianka. I napiszemy pozdrowienia z gorących wakacji. Mm, pozdrowienia z gorących wakacji. Dobra, <clears throat> dobra, dobra. Słuchajcie, mój głos już taki jest dziwny coś dziś dość. Okej, wysyłamy dla Agi prezencik. Oczywiście dziękujemy bardzo. Martyna. Mart-, Martyna, trzy i pół koła, kobito. <gasps> Ale super, dzięki, dzięki, dzięki. Odsyłamy Ci prezent. Mam, słuchaj, nadzieję, że również będzie to coś fajnego. Pozdrawiamy z gorących e, wakacji i on mamy od Elizy na podraperowanie rodzinnego budżetu. Słuchajcie, ja powiem Wam taką ciekawostkę, że właśnie zanim zaczęłam nagrywać teraz tutaj ten odcinek dla Was, to oglądałam właśnie odcinek u Elizy, w którym ona mi wysyłała ten prezent, także zastanawiałam się <laughs> właśnie, czy on, czy, czy już go odbierałam, czy jeszcze go nie odbierałam, ale nie odbierałam. Uuu, znowu hajs, czterysta. Okej, dziękujemy bardzo. E, Elizie zawsze wysyłamy luksusowy, chociaż wiecie co jej przyszło? Przyszła jej kaczka i przyszedł jej ten, taka, ta, y, to co się mówi przez to, ten nie dyktafon, tylko nie pamiętam jak to się nazywa, więc czy to jest takie luksusowe? Nie wiem, nie powiedziałabym. E, mamy prezent od Olka. Mam nadzieję, że Kari będzie korzystać z ekspresu do kawy, a ja dziękuję za piękną doniczkę ze słonecznikami, idealnie pasują do salonu, super, cieszę się bardzo. Mamy śpiącego gnoma. Odsyłamy prezent dla Olka, prezent niespodzianka. I to już jest dziś, to już jest czwarty, dobrze, czyli jeszcze jeden prezent wyślemy i tutaj następny jest Ali Maczek, następna prezent dla Stelli, o on, czyli dla Stelli. No ale okej, dobrze, już powiedziałam, że od Alimaczka to od Alimaczka i mamy skrzynkę z kwiatami. Odsyłamy prezencik wszystkim. Bardzo serdecznie dziękuję za podraperowanie budżetu, za prezenty. Ehm, oczywiście moja nazwa tutaj, na którą można mnie zaprosić, jest zawsze w opisie. Ale mamy koła, koła kasy, sześć koła mamy, super, super ekstra. E, no i co, kochany, ty byś mógł, czy ty byś chciał coś ugotować? Tak się ciebie zapytam tutaj skromnie. Podaj obiad, hamburgery z serem, no wiele to ty nie umiesz. Ty byś się tutaj przyszła może użyć sobie. Mogłabyś sobie użyć, jak tam już jest zachód słońca, czy jeszcze nie? Słuchajcie, tak tutaj będę sobie spoglądać, e, jak to wszystko tutaj wygląda, bo mi się to mega, mega e, podoba. Mm, fajnie, fajnie. Jeszcze sobie tutaj zamknę, wiecie co? Zamknę sobie nasz domek i ten, i zrobię może jakąś foteczkę, co myślicie? O. No i dobra, chodź Kari, czy ty już dotarłaś? Ty w ogóle łazisz z tym smokiem cały czas.
No, tutaj twój chłopak, no chciałam powiedzieć narzeczony, ale jeszcze nie, jeszcze nie narzeczony sobie coś gotuje, więc ty na spokojnie możesz sobie skorzystać z łazienki. No, ale kurczę, mógł, mogłabyś tego smoka schować do wyposażenia. Yy, nie możesz? Nazwij, włóż do wyposażenia, o. A tobie jak tutaj idzie gotowanie? Idzie jakoś, idzie, słuchajcie, wącha, wącha, czy dobrze, czy dobrze smakuje, czy dobrze pachnie. Mógłbyś jeszcze spróbować w razie czego, żeby nas tutaj nie potruć. Co tutaj on by jeszcze mógł robić? Popłyń, baw się w piasku. Mogliby też się pobawić w piasku, na pewno popływać, korzystać, słuchajcie, bo u nich jest zima straszna, śnieg wieje, śnieg wieje, śnieg sypie. No a tutaj jednak pogoda rozpieszcza. Chodź sobie tutaj na chwilkę, idź. Idź sobie tutaj, stań, zaraz będzie chyba obiadek. No i myślę, kochani, że dzisiaj sobie tutaj w, klikniemy im, żeby zrobili barabara. Nie będę się z nimi starała jeszcze o dziecko, chociaż nie ukrywam, że to chcę zrobić tutaj na wakacjach. Chodź, usiądź sobie. Aha, co, a co to jest? To są hamburgery? Aha. Mm, weź miskę. Czemu się denerwujesz? Weź miskę.
Tukzo. Tazo.
Ta z tym smokiem cały czas gada. No ja nie mogę. No przecież masz tu faceta, a ty ze smokiem gadasz. Kari. Niesie smoka, zostaw go. Ajajaj, dalej chodź, bo zaraz ci energia padnie i nie będziesz chciała nic robić. Zostaw tego smoka, proszę ja ciebie. Schowaj go do wyposażenia. No, on już zjadł, a posprzątasz po sobie? <gasps> Tak, posprząta. Tam w ogóle jakiś sim idzie. Super. Kari. Dobra, zostaw już go, zjedz sobie to, a ty chodź i się wysikasz e, w tym czasie, żeby ci się potem <laughs> nie chciało. Ja im schowam to żarcie. No i potem przyjdziesz się tutaj odprężyć. Kari, weź, proszę, ja ciebie nie świruj pawiana tutaj, bo mnie zaczynasz troszkę y, irytować. O, są zdecydowanie krótsze te ścinki i są rzadziej, więc no jednak ten Safe Cleaner coś tutaj w małym stopniu, ale pomógł. O Jezus, nie chcę widzieć, jak sikasz, chłopie. Idź się odprężyć, nasza Kari zaraz tutaj przyjdzie do ciebie, jak się odetnie. Chodź, odpręż się, już zostaw to jedzenie, proszę, jesteś najedzona. E, chodź i weźmiecie sobie, zrobicie bara bara, a potem będziecie mogli iść sobie popływać. Czy, czy on jest też taki, oni, oni są umęczeni, więc w sumie nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby oni szli pływać. Przechwaliłam Simsy, przechwaliłam, powiedziałam, że się rzadziej zacinają, a zacinają się teraz cały czas, cholipa.
No i barabara, słuchajcie.
Marva.
Barabara, już to nie jest ich pierwsze barabara, bo już mieli chyba w poprzednim odcinku, na koniec robiliśmy im barabara.
Mumzo?
No dalej, Sims, please. Ja wiem, że w ogóle Isla Paradiso jest dosyć zbugowanym, zbagowanym miastem i tutaj też się dzieją różne dziwne e, ścinki i tak dalej. Ale no słuchajcie, mam nadzieję, że jakoś damy radę. Będę Wam się, się starała wycinać takie te największe ścinki, albo wtedy jak nic nie gadam, a mi się zatnie, no to wtedy też Wam oczywiście to powycinam. No i super. No i jest barabara. Cieszę się bardzo, że Kari jest w końcu szczęśliwa, że poznała faceta, z którym się dogaduje, że, że, że ze sobą zamieszkali. Ale wiecie co? Chciałabym jeszcze, albo sobie śpicie, śpicie sobie, tak sobie myślę, słuchajcie kochani, co tutaj robić? Czy jeszcze przeczekać tą noc i gdzieś rano tutaj z Wami iść, czy już skończyć odcinek? Ale dobra, kochani, myślę, że ja sobie tutaj z nimi tą noc już przeczekam i, i pójdziemy sobie jeszcze od rana z naszym tutaj miętuskiem gdzieś ponurkować. Może weźmiemy ze sobą Kari, bo w sumie czemu nie? Kochani, oni sobie tutaj y, nurkują z rurką i po raz kolejny się zacięli. Powiem Wam, że jest to coś po prostu okropnego. Oni dwa razy y, machną właśnie rękami, żeby przepłynąć i mi się cały czas ta gra zacina. Nie wiem, co <laughs> będzie dalej, kochani. Ehm, nie wiem, czy my zostaniemy na tym Isla Paradiso. Chciałabym, bo naprawdę chciałam tutaj to miasto poznać, ale to samo działo mi się u nas na parceli, więc ja już naprawdę nie mam pomysłu, co zrobić, żeby mi się to nie zacinało ta gra. Myślałam, że ten Save Cleaner naprawdę tutaj, no właśnie, pomoże i będziemy mogli normalnie, normalnie sobie grać. Ale no, jak widać, e, niestety tak nie jest. Publiczne ośmieszenie? A, bo tam przyszło, że ktoś by gada plotki, że ona zrobiła bara bara z postacią nat- naturalną, o- okultystyczną było napisane? Tak, okultystyczną. E, no i co, kochani, ja myślę, że, że będę się z Wami żegnać. Szczerze, nie wydarzyło się nic nowego i przez cały ten czas, jak to mi się tutaj ta gra zacinała, myślałam o tym, czy w ogóle ten odcinek wstawiać, czy jest sens, bo, no bo nie wydarzyło się tak naprawdę oprócz tego wyjazdu tutaj, tutaj nic ciekawego, ale chciałam, stwierdziłam, że słuchajcie, zobaczcie, jak wszystko mi się tutaj zacina. Może będziecie mieć jeszcze jakiś pomysł, jak uratować tego, em, tą rozgrywkę, tego save'a po prostu, bo no jak do roboty, jak my mamy urlop chyba. Ja już robię pauzę, bo ja już naprawdę nie mogę, słuchajcie, patrzeć na to, jak oni się zacinają. A jeszcze muszę porobić zdjęcia do miniaturki, żeby było. I powiem Wam szczerze, że chyba dostanę Nie powiem co, brzydko nie powiem, nie powiem. Dobra, kochani, więc jeżeli naprawdę znacie jakiś sposób, żeby tutaj podratować tą, tą rozgrywkę, to, to dajcie znać w komentarzach, bo ja naprawdę chciałabym, żeby tutaj historia Kari i Stelli potoczyła się dalej, żeby potoczyła się nawet na parę pokoleń, bo taki miałam zamysł. Chciałam taką zrobić właśnie tutaj rozgrywkę pokoleniową. E, nie wiem, czy przeprowadzka do innego miasta by coś dała, czy to przez to, że jesteśmy w tej Dolinie Smoków. Nie mam zielonego pojęcia. Wy się bardziej znacie na trójce niż ja, więc może jakieś komentarze tutaj z, pomocne od Was uzyskam. Ale dobra, kochani, kończę już. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co? No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!